O, cudownie, cudownie, piękna pogoda, super zabawa. No cóż, wszyscy wiedzieliśmy, że takie dni nadejdą. Witam was w kolejnym vlogu styczniowym. To jest właśnie ten moment, w którym vlog spełnia swoją rolę i staje się moim głównym motywatorem.
Big bad storm is rolling, by the thunder and the wind ain't nothing ever gonna be the same. These April showers won't change a thing. Right through you for twenty long years.
Tak, zabrałem Nicasio na przejażdżkę. Miałem taki plan, żeby założyć pełne błotniki, bo walają się u mnie w garażu błotniki z takiego starego roweru trekkingowego, ale okazało się, że umiejscowienie hamulca tarczowego w Nicasio z przodu trochę komplikuje ten proces. Na pewno da się to jakoś ominąć, no ale nie miałem czasu, żeby dzisiaj, żeby dzisiaj kombinować, więc założyłem takie dwa niewiele dające plastikowe błotniki, no i udaję, że coś to pomaga.
And your letter, you still ain't here, you ain't my mother anymore, and I don't feel sorry for you.
Zebranie się do wyjścia, zmotywowanie się do wyjścia w takich warunkach jest zawsze trudniejsze niż bycie na zewnątrz w takich warunkach. Jak już wyjdziemy, to się okazuje, że wcale nie jest tak źle. Te przewidywania są zawsze gorsze, bo mając już tam ileś doświadczeń za sobą, wiem, że no, że właśnie jak już będę na zewnątrz, to takiego dramatu nie będzie. Oczywiście nie mówię, że jest jakoś super przyjemnie, ale po prostu nie jest tak źle, jak nam się wydaje, że będzie.
April showers won't save dead flowers. I've got the power and I.
No to żeby było uczciwie, dzisiaj postanowiłem zrobić sobie dwadzieścia kilometrów. Tak, myślę, że dwadzieścia kilometrów w tych warunkach to jest uczciwie postawiona sprawa, bez żadnych interwałów, ale takim żwawym tempem. Dołożyłem drugą owijkę z prawej strony. Chciałem oczywiście dołożyć z dwóch stron, ale jak dołożyłem z prawej strony, to zacząłem mieć takie wątpliwości, czy to jednak nie będzie za grubo. A robię to przede wszystkim po to, żeby zniwelować ten uskok klamką manetki MicroShifta, to wam już kiedyś pokazywałem. Jest taki uskok, który na dłuższych trasach no, potrafi doskwierać. Ta druga owijka to zredukowała, ale się zrobiło trochę grubo po prostu na tej kierownicy, więc na razie mam założone z jednej strony.
That old house is caving in. I won't go back
Po lewej stronie widzicie hałdę, której nie widzicie, ale postaram się w styczniu jeszcze na nią przyjechać. To wtedy jak będzie coś widać.
back there again. Go suffering that you made. These April showers don't change a thing. Left me hungry, you left me cold. Good Lord, Heather, you've got no soul. What goes around comes back again, and I don't feel sorry for you.
No to była świetna zabawa. Miało być dwadzieścia kilometrów, ale było tak fajnie, że zrobiłem dwadzieścia pięć. Właśnie, tu jest ten problem z hamulcem. Żeby przykręcić montaż do błotnika, no to ten drut najczęściej przechodzi gdzieś tutaj, nie? Konstrukcja tego hamulca troszkę tutaj koliduje, trzeba to jakoś obejść, jakieś wygięcie zastosować albo mieć jakiś inny patent, no nie wiem. Równiutko dwadzieścia pięć kilometrów. Normalnie nawet jakbym się starał, to by tak nie wyszło. A tak wyszło. Godzina dziesięć, także myślę, że uczciwie. Nigdy nie byłem przeciwnikiem błotników. A tak na poważnie, jeśli ta styczniowa jazda ma trwać, no to muszę jakieś błotniki założyć. E, trochę tak na chama tutaj upchnąłem właśnie te błotniki e, z tego roweru trekkingowego. Nawet tu się udało jakoś ominąć ten, ten hamulec, lekko wyginając ten, ten drut, także hamulec bez problemu hamuje.
Tutaj akurat teraz na szybko nie mam śruby, więc yy, spiąłem to trytkami, tylko żeby zobaczyć, czy to w ogóle ma sens. No więc na ten, na ten moment przednie koło się nie kręci, czy kręci się ocierając o, o błotnik. No ale to dlatego, że tu jest spięte trytkami. Jak znajdę, jak znajdę śrubę, to ten błotnik będzie e, przemocowany trochę wyżej. Z tyłem tutaj nie ma żadnego problemu, poza wyglądem. Koło bez problemu się kręci. No i co, dlaczego takie błotniki? Bo po latach używania najróżniejszych ass-saverów i takich połowicznych rozwiązań doszedłem do wniosku, że jeśli już mam mieć jakieś błotniki, no to sensowne, czyli tylko błotniki pełne. Pełne błotniki, które będą chroniły i buty, i spodnie, przynajmniej taką mam nadzieję, że będą chroniły. Błotnik z tyłu, który idzie do samego dołu na wysokości suportu, tak żeby faktycznie ta ochrona była sensowna. Jeśli już coś mam zapinać do tego roweru, już jakiś błotnik mam zakładać, to niech to ma sens i niech to faktycznie przed czymś chroni. W tej chwili takie rozwiązanie improwizowane, wykorzystałem to, co miałem. Nie będę Was oszukiwał, że jestem fanem tego wyglądu, no ale tak jak mówię, jeśli mam faktycznie w styczniu jeździć, to, to muszę mieć jakąś ochronę przed tym deszczem i tyle. I tyle. Późna godzina, zamykamy tego vloga. Dzięki za oglądanie, do jutra.